Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy, również panią redaktor.
Panie marszałku, gościł pan w Portugalii. Tam są podobno takie problemy jak u nas, ale one są rozwiązywane inaczej.
Och, problemów jest w Portugalii co niemiara, co więcej, Polska prześcignęła pod względem zamożności już Portugalię, kraj, który od dawna jest w Unii Europejskiej. Te problemy rzeczywiście są znaczące. Przede wszystkim dostrzegalne jest to, że wynagrodzenia pracowników w Portugalii są na poziomie, który jest niższy niż w Polsce, bo mówimy tutaj mniej więcej o około 600 euro miesięcznie, a natomiast jakby koszty życia, kupna mieszkania, samochodu są znacząco większe niż w naszym kraju, co powoduje, że wielu mieszkańców Portugalii zwyczajnie nie stać na zakupienie swojego mieszkania bądź też życie na takim godnym, spokojnym poziomie. Co dla mnie było dość szokujące, bo rzeczywiście wydawałoby się, że Portugalia, kraj stojący turystyką, stojący bardzo dobrze, jeżeli chodzi o eksport wina, winiarniami, które tam są, winoroślami, które są tam uprawiane. Także wydawało mi się, że to jest kraj bardzo zamożny, natomiast niestety wydaje się, że na jakimś pewnym poziomie zatrzymał się ten dynamiczny rozwój Portugalii, a Polska nie.
No, Portugalczycy protestowali nawet, że koszty życia są za wysokie, obniżcie ceny dóbr podstawowych.
No to prawda, tam jest też taki zwyczaj, że duża część społeczeństwa wszelkie posiłki na przykład jada w restauracjach na mieście, to ma swoją oczywiście cenę. Polacy raczej w dużej części normalne posiłki spożywają w domach. To wydaje się tańszym po prostu sposobem funkcjonowania na co dzień. Aczkolwiek jest to kraj bardzo zróżnicowany. Na przykład Lizbona, w której byłem, jest bardzo dobrze skomunikowana, jest niesamowicie rozwinięty transport publiczny, metro skorelowane z kolejką aglomeracyjną, z autobusami, co wydaje się naprawdę daleko, daleko dalej posunięte i dobre rozwiązanie niż miasta w Polsce. Natomiast różnice są widoczne.
Panie, tak, marszałku, a jeżeli chodzi o problemy gazowe, to jak to u nich wygląda?
Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Narzekali generalnie na ceny energii, jak rozmawiałem z Portugalczykami, natomiast nie skupialiśmy się na samej cenie gazu. Ogólnie mówili o tym, że jest zbyt wysoki Zbyt wysoka koszt życia codziennego w Portugalii. Natomiast może powiedzmy,
A pan się tam, no właśnie, bo pan się tam spotkał z samorządowcami i jaki cel był tej wizyty?
generalnie pojechaliśmy z naszą misją gospodarczą z województwa łódzkiego na taką ogromną imprezę odbywającą się corocznie w Portugalii. To się nazywa Web Summit. Jest to takie forum wymiany doświadczeń, również pokazania siebie wysokich technologii. Z nami pojechało kilkoro przedsiębiorców, którzy w województwie łódzkim mają swoje firmy, które są z sektora tak zwanego wysokich technologii, głównie informatyczne, ale również na przykład maszyny do zbioru owoców, do ogrodów nadające się, które to wykorzystują technologię mapowania pola, tak aby samodzielnie, bez udziału człowieka mogły zbierać dane owoce, a więc też bardzo wysoka informatyka. I tam również spotkaliśmy, tam jest to ogromna impreza, to jest około 60 tysięcy ludzi zjeżdża corocznie na takie forum, gdzie startupy mają możliwość zaprezentowania siebie, również rozmowy z potentatami, którzy chcieliby doinwestować albo kupić takie startupy. Również te potentaci mają oferty dla różnego rodzaju firm i to jest takie ogromne, na 5 hal ogromnych rozłożone miejsce, gdzie się wystawiają firmy, które mają możliwość zarobienia, złapania kontaktów. To jest chyba największy tutaj uzysk z takiego spotkania, to jest właśnie złapanie kontaktów na przyszłość.
I rzeczywiście tak się stało, że te firmy...
Tak, nasi przedsiębiorcy bardzo zadowoleni wrócili do Polski z tymi kontaktami na przyszłość, dającymi bardzo duże możliwości rozwoju, no, również nie ukrywajmy pieniędzy, które mogą się kryć za kontraktami, które w przyszłości będą podpisane, bo to nie jest tak, że na takim forum od razu jest podpisywany kontrakt. To jednak jest potrzeba trochę czasu. Mówi się o tym, że od takiego forum do realnego podpisania kontraktu może minąć nawet i rok czasu, a więc miara dopiero takiego, jak bardzo ta impreza była owocna dla danej firmy, no to możemy mówić dopiero za rok. Ale ten pierwszy kontakt, ten najważniejsze spotkanie odbywa się właśnie na takich forach, również wiele, wiele paneli, które są w tym czasie z różnych dziedzin informatycznych, ale również typowo designerskich, PR-owych, które tam są pokazywane. No to jest też coś takiego, co warto jest zobaczyć. Natomiast oczywiście był też taki Dzień Polski na Web Summit, gdzie Polska Agencja Inwestycji i Handlu Pokazywała nasz kraj, pokazywała, co my w Polsce możemy zaoferować. Pokazywała jedną z firm, która stworzyła grę Wiedźmin. Autorzy tej gry mogli również zaprezentować siebie, zaprezentować tą grę dla wszystkich, którzy chcieli zobaczyć, jak nasz kraj funkcjonuje, jaką ofertę stwarza, a było tych przedsiębiorców właściwie pełna sala, więc myślę, że zainteresowanie, można powiedzieć, że naszym krajem jest dość spore.
Czyli ta współpraca w dwie strony będzie.
No i przy okazji, tak, oczywiście, wydaje się, że ta współpraca z naszym krajem tychże przedsiębiorców będzie się rozwijała, bo właśnie na takich imprezach, gdzie ściąga cały świat, technologiczny świat, wysokich technologii, wielkich firm i tych maleńkich. No to jest szansą dla naszego kraju, żeby się pokazać, żeby zaprosić, żeby tutaj właśnie była możliwość pokazania wszystkiego, co najlepsze. I jakby na kanwie tej imprezy również nasza delegacja miała możliwość uczestniczenia w spotkaniach dodatkowych obok Web Summit. To jest, mam na myśli tutaj spotkanie z firmą Jeronimo Martins, która w Polsce jest właścicielem sieci Biedronka, ale również wielu, wielu sklepów na całym świecie, które w samej Portugalii, w Chile, które funkcjonują również w branży, powiedzmy to spożywczej, szeroko rozumianej. I tam rozmawialiśmy o tym, by również zachwalając nasze produkty lokalne, przecież mamy wspaniałych rolników, sadowników, którzy mają wspaniałe produkty, chcieliśmy, żeby zainteresować tę firmę, żeby można było z naszego kraju eksportować też te produkty spożywcze na cały świat. Również spotkanie kolejne z portugalską Izbą Handlową, które jeszcze można powiedzieć szerzej mogliśmy rozmawiać o naszych dobrych, pozytywnych stronach województwa, bo przecież mamy tutaj przemysł logistyczny, budowlany, chemiczny, farmaceutyczny, meblarski, a więc tych możliwości, które nasze województwo oferuje dla Izby Handlowej Portugalii, wydaje się, że mamy bardzo duże, duże możliwości. I tam również staraliśmy się to wszystko przekazać, przy okazji zapraszając zarówno, jak to wcześniej mówiłem, firmę Jeronimo Martins, jak i Izbę Gospodarczą do naszego miasta, na forum, Europejskie Forum Gospodarcze, które odbędzie się w dniach 14-16 grudnia w hotelu Andels w Łodzi. Chcieliśmy tam jeszcze większą ofertę przekazać. Być może nawet jeżeli byłoby zainteresowanie, to wprost spotkania byśmy zorganizowali z naszymi producentami, czy też rolnikami, którzy są zainteresowani eksportem do Portugalii.
Kolejne spotkanie to jeszcze jedno się odbyło w ramach właśnie tego naszego wyjazdu, to właśnie to, co pani wspomniała na początku, czyli spotkanie z samorządowcami w rejonie Setúbal, takie miasto, które
No tak, i czemu to służyło?
to służyło również pokazaniu naszego regionu jako chętnego do współpracy z regionem w Portugalii, zaproszeniu również do uczestnictwa samorządowców portugalskich w Europejskim Forum Gospodarczym. No i wymianę doświadczeń na polu środków unijnych byli zainteresowani, ale ponieważ jest to region też rolniczy, ale rolniczy w rozumieniu produkcji zwłaszcza wina, winorośli, no to jakby na tym polu oni też są zainteresowani współpracą z nami, a my oczywiście na polu naszym, które tutaj mamy, jak najbardziej myślę, że nasi rolnicy mogą być zainteresowani, żeby tam przez samorząd również gospodarczo się rozwijać. Także ta współpraca i oczywiście na polu kulturalnym byli bardzo zainteresowani również, żebyśmy rozmawialiśmy o takiej bardziej kulturze ludowej, bo rejon Setúbal jest rejonem bardziej wiejskim i tam jest rozwinięta ta kultura ludowa. Byli zainteresowani też zapoznaniem się z naszą na przykład opoczyńską, na przykład łowicką kulturą ludową. Także dość bardzo ciekawa ta rozmowa była i oczywiście myślę, że na nasze zaproszenie na Europejski Forum Gospodarcze również samorząd w rejonie Setúbal raczej pozytywnie odpowie i będziemy mogli gościć tutaj Portugalczyków z tamtego rejonu. Także bardzo owocna wizyta, wiele, wiele pracy włożone w to, żeby zarówno przedsiębiorcy, z którymi pojechaliśmy tam, jak i żeby nasze kontakty województwa i w ogóle nasze branże w województwie mogły się rozwijać.
Panie marszałku, porozmawiajmy teraz o pieniądzach, które nam się należą z KPO, bo nasz plan wydatków został zatwierdzony. No to rozumiem, że teraz czekamy na tą wypłatę, która nam się należy.
Tak by należało rozumieć, że już jesteśmy na prostej ścieżce do tego, żeby te pieniądze się pojawiły, ale jak wiemy doskonale, no są blokady nieustająco w Komisji Europejskiej ciągle jest za mało, pomimo tego, że prezydent bardzo wcześnie zaangażował się w to, żeby wyprostować wszelkie niuanse, które były problematyczne dla Komisji Europejskiej. I wydaje się, że wszystkie te sprawy uległy zmianie zgodnie z oczekiwaniami Komisji. To coraz to nowe problemy są wymyślane i w związku z tym już nawet prezydent powiedział, że już więcej nie będzie się angażował w tę kwestię, dlatego że to jakby widzi, że nie ma dobrej woli. Nie ma dobrej woli w tym, żeby Komisja Europejska uznała dla Polski już dzisiaj wypłatę tych środków. Wydaje się, że tych powodów jest oczywiście wiele. No sama słabość moim zdaniem przewodniczącej Komisji Ursuli von der Leyen, która ma oczywiście określone problemy, atakowana jest, jej partia w Niemczech przegrała wybory.
No, trzeba powiedzieć, że ona się nie wywiązała z tego, co obiecała prezydentowi Andrzejowi Dudzie.
Dokładnie, dokładnie, ale ona jest moim zdaniem niewywiązana jej właśnie z tego wynika, że teoretycznie uzgodniła jakąś ścieżkę dojścia do tego, żeby te pieniądze były, natomiast później została bardzo silnie zaatakowana przez opozycję naszą, ale będącą w Brukseli, w Parlamencie Europejskim większością. Również Donald Tusk w moim przekonaniu używa swoich kontaktów, by zastopować te dobre decyzje dla Polski. I to wszystko się składa, oczywiście przegrana partii Ursuli von der Leyen w Niemczech, również żądania Komisji Śledczej w Parlamencie Europejskim za decyzje podjęte w przeszłości odnośnie kontaktów z Pfizerem. No wszystko to składa się na to, że nagle Komisja cofnęła chęć dogadania się z Polską, przekazania zgodnie z wcześniejszymi uzgodnieniami pieniędzy, co jest niestety smutne, bo jakby pokazuje, że Unia Europejska nie jest merytoryczna pod tym kątem, tylko zdecydowanie ulega naciskom różnych głosów, które są silniejsze. Oczywiście Donald Tusk był znaczącą postacią w Unii Europejskiej, a więc też ma tam określone kontakty, które pozwalają na to, żeby pewne decyzje wymuszać. No, mam nadzieję, że to jeszcze dojdzie do skutku. Niemniej na tą chwilę jest to bardzo trudne, aby te pieniądze trafiły, bo tak jak powiedziałem, te blokady, ta niechęć do tego, żeby uznać, że Polsce po prostu się należy to, co wszystkim innym krajom za to, że była pandemia, za Krajowy Plan Odbudowy, to jest właśnie to, że miał służyć powstaniu, odnowieniu gospodarek po pandemii. Wiemy wszyscy doskonale, jakie było zatrzymanie gospodarki, jak firmy zatrzymały się, jak wszelka działalność taka, która wymagała kontaktów międzyludzkich, ustała i to miało być takim wyrównaniem, bodźcem gospodarczym dla każdego z krajów Unii Europejskiej, również dla Polski.
No, ale trzeba też powiedzieć, że tu w grę wchodzą pożyczki, czyli wygląda to trochę tak, że idziemy do banku, umówiliśmy się z bankiem, podpisaliśmy już umowę, bank dać ma nam pieniądze, no a bank mówi, no dobra, podpisałeś umowę, ale my ci pieniędzy nie damy.
No dokładnie, to jest takie dość, powiedziałbym, szachrajskie działanie. No, każdy logiczny człowiek myśli o tym, że jeżeli mam już zobowiązanie wobec banku, tu używając pani przykładu, To te pieniądze mi się należą, powinny już dzisiaj być dostępne. No i oczywiście jestem zobligowany wtedy spłacać zadłużenie, kredyt w jakimś tam terminie. Natomiast dzisiaj mamy do czynienia takie, że podpisaliśmy tę umowę, mamy określone zobowiązania, ale pieniędzy nie widać.
Ale pieniędzy na naszym koncie nie widać. Panie marszałku, okazuje się, że tradycyjne karty pacjentów <laughs> sprawdzają się zawsze, no bo Instytut Centrum Zdrowia Matki Polki padł ofiarą cyberataku, no i trzeba było tradycyjną metodą, czyli papierową obsługiwać pacjentów.
Panie redaktor, to jest bardzo poważny i trudny temat. Rzeczywiście wszelka informatyzacja, a zwłaszcza szpitali, przyspiesza zawsze i zwiększa możliwości diagnostyczne, lecznicze, sprawozdawcze, statystyczne każdej jednostki służby zdrowia. I to jest niewątpliwe. Natomiast niestety to jest zawsze narażone, ta wysoka informatyzacja jest zawsze narażona na to, że jeżeli znajdą się jacyś szaleńcy, trudno ich określać inaczej, którzy zdecydują się na atak na szpital, niestety paraliżuje to bardzo wiele dziedzin normalnego funkcjonowania i wtedy rzeczywiście sprawdzają się analogowe, nazwijmy to, sposoby na to, żeby diagnozować, żeby leczyć pacjentów, co jest niestety i wydłuża czas, a czasami wręcz uniemożliwia, bo niestety nie wszystkie badania da się w ten sposób wykonać. No, na przykład cała diagnostyka obrazowa, tomografy, rezonanse, no, jest sprzężona z systemem i sieciowym, systemem informatycznym, co powoduje, że jeżeli ten system padnie, to one po prostu nie funkcjonują. Także każdy atak jest niezwykle wrażliwy, niezwykle trudny dla takiej jednostki, jaką jest szpital. Myśmy też w zeszłym roku mieli taką sytuację, kiedy jeden ze szpitali wojewódzkich został zaatakowany i skutecznie niestety sparaliżowany na jakiś czas. I w związku z tym no, mieliśmy bardzo trudny moment, kiedy no, trzeba było odtworzyć działalność tego szpitala przy pomocy oczywiście różnego rodzaju informatyków, którzy pomagali nam w tym. I to jest niestety nasze wyzwanie czasów, bo z jednej strony chcemy jak najlepszą usługę, jak najszybciej dać temu choremu, który potrzebuje, dostać się do lekarza, dostać się przy okazji również wcześniej przebadając się diagnostycznie. A z drugiej strony no, mamy tego typu trudności, że ktoś próbuje te szpitale sparaliżować, częstokroć jeszcze próbując wymuszyć jakiś okup za odszyfrowanie na przykład danych. To jest niegodne działanie. Niestety ten świat już dzisiaj tak jest złożony, że Cyberprzestępcy, bo tak trzeba ich nazywać, atakują nie patrząc na zdrowie, na życie, na jednostki, które są tak wrażliwe dla każdego sektora zdrowia publicznego. Dlatego też ubolewam, na pewno jest to traumatyczna sytuacja dla pacjentów, dla również dyrekcji, dla pracowników szpitala Centrum Zdrowia Matki Polki. Mam nadzieję, że ta sytuacja jak najszybciej będzie unormowana.
Ogromny szpital, bardzo dużo pacjentów tam się przewija przecież.
Tak, i to z całej Polski. Pamiętajmy, że to jest jednostka, która leczy pacjentów nie tylko nawet ani z województwa, ani z Łodzi. To są pacjenci z całej Polski, którzy przyjeżdżają z nadzieją pomocy dla ciąż wysoce zagrożonych, dla ciąż z dużymi problemami. I wyeliminowanie tej jednostki z systemu ochrony zdrowia na jakiś czas powoduje niezwykłe problemy. Oczywiście system musi sobie jakoś z tym radzić, natomiast pacjenci przeżywają to w dużym stopniu, bo pamiętajmy, że rozmawiamy o dzieciach jeszcze nienarodzonych częstokroć albo o problemach, które mają pacjenci zdrowotnych, a więc takich bardzo wrażliwych.
Bardzo dziękuję.
Bardzo się martwię tymi atakami.
Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję za uwagę i pozdrawiam wszystkich naszych słuchaczy.
Forum Radia Rock Parada.